Ten odcinek będzie o perfekcjonizmie, czyli o temacie bardzo mi bliskim. Do tego filmu zbierałam się, do nagrania tego filmu zbierałam się jakieś miesiące, jak nie lata, bo cały czas mój pomysł, mój scenariusz nie był idealny. Czujecie ten paradoks. Chciałabym, ale nie wiem, czy to się uda, ale przynajmniej mam taki zamiar, żeby ten film nagrywać bez żadnych dubli. Będę zostawiać tylko pierwsze take'i, ale e, zastrzegam sobie, że będę wycinać ciszę, bo no jednak to jest internet, to nie jest performance dokamerowy, że przez osiem godzin będziemy sobie, nie wiem, patrzeć w oczy w ciszy i chciałabym, żeby to miało trochę bardziej ręce i nogi. Ale żeby nie było tak, że to będzie tylko jakieś smętne gadanie, to przy okazji będę też robić ilustracje i ta ilustracja będzie nawiązywać do tego, o czym będę dzisiaj mówić. Zaraz będę gadać o tym więcej, ale przygotuję sobie rzeczy do kolażu, bo dzisiaj będę robić kolaż. Będę go robić w formie tradycyjnej, a nie digitalowej, żebym nie miała tego komfortu naciskania non-stop kontrol Z i cofania, tylko jak już gdzieś coś przykleję, no to przykleję i, i już trudno, trzeba z tym dealować. Kolaż jest dobry na wszystko i zawsze to powtarzam. Zawsze jak mam jakiś taki gorszy czas, mam takie wrażenie, że nie jestem w stanie nic wymyślić, wszystko co robię jest brzydkie. Mam takie poczucie, że weź, weź coś zrób, weź coś narysuj, ale nie chce mi się, zostawcie mnie w spokoju. No to może kolaż.
You son of a bitch! I'm in!
Przede wszystkim będziemy potrzebować papieru,
Papieru. Papieru.
jakichś ścinków, jakichś śmieci, które sobie kolekcjonuję na właśnie takie okazje, nożyczek, kredek, pisaków, ołówków, e, nie wiem, pewnie jeszcze paru innych rzeczy.
Mnóstwa dobrej zabawy.
Te papiery, których będę używać, e, maluję sobie na różne odcienie szarości, różne tekstury, żeby było troszkę ciekawiej. Wymyśliłam sobie, że dzisiaj będę robić właśnie taki plakat, który będzie miał mi przypominać o tym, że to, co robię, jest wystarczające i żeby nie zapędzać się w kółko w tych um, poprawkach. Chociaż po polsku jestem wystarczająca, nie wiem, po prostu jest coś, coś takiego w tym określeniu, co sprawia, że go nienawidzę. Jestem wystarczająca. To brzmi po prostu, wiecie, wystarczające to jest, nie wiem, trzy posiłki dziennie, nie? Ale jak chcesz mnie pocieszyć, to powiedz, że jestem zajebista, a nie jestem wystarczająca, jestem, jesteś w miarę okej. Już nie musisz próbować. No już niech będzie. No to tak, tak właśnie mi brzmi. Po angielsku jakoś brzmi to mi troszkę lepiej, więc zostawię, e, zostawię na tym plakacie to angielskie hasło. Szukałam sobie jakiejś wizualnej interpretacji tego zdania good enough e, i z pomocą przyszły mi, jak zresztą zwykle, gołębie.
Gołębiorze, gołębiorze, im już nic tu nie pomoże.
Nie wiem, czy widzieliście, jak wyglądają gołębie gniazda. Nie wiem, czy też wiecie, że istnieją też małe gołębie, ale naprawdę istnieją i wychowują się w tych gniazdach. Jeśli nie widzieliście, jak to wygląda, to pokażę, pokazuję wam tutaj zdjęcia.
I pomyślałam sobie, że wiele mogę się od nich nauczyć, bo jeśli dla nich gniazdo, w których składają jaja i wychowują potomstwo, może składać się z kilku patyków i e, jakichś śmieci, które znalazły na ulicy i potem rosną takie silne i dzielne, jak takie mlecze na betonie, to co ja mówiłam? Myślę, że będą dla mnie dobrą inspiracją, ale perfekcjonizm to jest takie dążenie do doskonałości przy jednoczesnej zupełnej, zupełnym braku akceptacji do popełniania błędów. Dążenie do tego, żeby być lepszym samo w sobie oczywiście nie jest złe, bo to fajnie, że się czegoś uczysz, chcesz być w czymś lepszy, wkładasz w to całe serce i chcesz więcej i mocniej i szybciej. Problem pojawia się wtedy, kiedy poprzeczka, którą sobie stawiamy, jest za wysoko, nie jesteśmy w stanie doskoczyć do swoich oczekiwań i powoduje to bardzo dużo frustracji, nerwów, e, smutku i hamuje nas w tym rozwoju. Z moich obserwacji wynika, że to zaczyna się bardzo wcześnie. Jak prowadzę zajęcia z dziećmi, zajęcia plastyczne, to już widzę, że od takiej czwartej, trzeciej, czwartej klasy podstawówki dzieci już zaczynają być bardzo niepewne, jeśli coś rysują. Przepraszam, a e, czy mogę to wygumować? O nie, nie zacznę tego, bo boję się, że zniszczę. E, to może ołówkiem.
It's just not perfect enough.
Perfect enough for what?
To mi pokazuje, jak e, bardzo dobrze jest wcześnie pracować nad swoim mindsetem. Bo ktoś mógłby przecież powiedzieć, że jak chcesz rysować, to rysuj, a jak nie chcesz rysować, to nie rysuj i e, gdzie to tak naprawdę jest problem. Ale przecież e, na przykład sportowcy też mają swoich psychologów sportu, też e, wiedzą, jak ważne jest odpowiednie nastawienie, jak ważna jest odpowiednia motywacja, radzenie sobie z porażką. Jest to równie ważne jak sama nauka tego, co się robi. Podam parę przykładów, jak ten perfekcjonizm objawia się wśród artystów. Po pierwsze, takie ciągłe niezadowolenie z siebie, taki bardzo silny wewnętrzny krytyk, takie jednotorowe, takie czarno-białe myślenie. Albo jest dobrze, albo jest masakra, totalnie źle. I to myślenie zwłaszcza sprzyja temu hamowaniu się w tworzeniu, bo wyobraź sobie, że na przykład uczysz się, nie wiem, chodzić, a twoi rodzice stoją nad tobą i wytykają ci każdy twój błąd. Mówią, a znowu upadłeś, <laughs> ha, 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 będziesz już raczkować całe życie, to nie nadajesz się do chodzenia w ogóle, chodzenie to nie jest twoja rzecz, nie? No i to jest coś, co świadomie bądź nie e, robimy sobie często sami w głowie, ale też niezdrowe porównywanie się do innych. Wiem, jak działają social media, e, wiem, że to wszystko to jest fake, e, ludzie nie są cały czas na wakacjach, cały czas nie wygrywają nagród, ale niestety, kiedy mam taki gorszy czas, e, jakoś jestem bardzo na to podatna i łatwo mi uwierzyć, że e, tylko ja, nie sukces, wszyscy sukces. E, ja leżę na kanapie i przeglądam zdjęcia ludzi, którzy Osiągają non-stop jakieś super rzeczy. Coś, co dopiero niedawno sobie uświadomiłam, a wydaje się całkiem intuicyjne. Perfekcjonizm to jest tak naprawdę, w gruncie rzeczy, to jest taki mechanizm, który pierwotnie miał nas chronić przed oceną innych, przed jakimś takim krytyką z otoczenia, a tylko że w trakcie zaczął nas hamować.
I'm not good enough.
Bycie artystą to jest ciągłe wystawianie się na opinię innych, na krytykę, a to, czy komuś się coś podoba, czy nie, to czy sztuka jest dobra, jest czysto subiektywne. Więc nie da się jakby tego aspektu zupełnie ominąć, tego aspektu krytyki, porównywania się i tak dalej, ale po prostu e, warto wykształcić sobie jakiś swój sposób na radzenie sobie z tym. I ja teraz mówię bardzo, e, wydaje mi się, mądre rzeczy, ale to jest coś, nad czym ja sama ciągle pracuję, także nagrywam ten film nie tylko dla was, tylko przede wszystkim dla siebie, żebym też pamiętała, e, o co mi w ogóle chodzi. Czasem u mnie to jest super absurdalne, bo na przykład zapisałam się na kurs improwizacji. Ojej, przepraszam. E, co mówiłam? A, zapisałam się na kurs improwizacji. A potem jak mieliśmy taki występ na scenie, to do teraz jeszcze przypomina mi się to, jak cringe'owe to było, to co zrobiłam, bo byłam niewystarczająco, nie wiem, luźna, zabawna na scenie, na moim pierwszym improwizowanym występie i wiecie, czasem, nie wiem, myję zęby, przypomina mi się to i mam takie uff, dawno kojarzycie coś takiego. Oraz, nie wiem, na przykład em, wydziergałam sobie sweter, którego nie noszę, bo wygląda jak robiony ręcznie. Nie jest idealny, więc no nic, jest y, najwyraźniej nie do noszenia. Tutaj też chciałabym pokazać wam taki wykres, który obrazuje, jak to jest z nauką rysowania i samooceną swoich prac. Nasz gust, nasza wrażliwość artystyczna rozwija się bardzo szybko. Jesteśmy non-stop otoczeni tym, non-stop, albo idziemy do jakiegoś muzeum, nie wiem, oglądamy film, e, przeglądamy Pinteresta, jesteśmy bombardowani tymi różnymi obrazami, które, nie wiem, wyrabiamy sobie na podstawie tego gust, ale nasze ręce, nasze mózgi nie nadążają za tym, żeby uczyć się w takim samym tempie rysować tak, jakbyśmy chcieli. Niezależnie kogo zapytasz, czy kogoś, kto, kogo ty podziwiasz, czy kogoś, kto dopiero się uczy, czy uważasz, że, że fajnie rysuje, to z mojego doświadczenia praktycznie nikt nie powie ci, że fajnie, jestem, jestem całkiem zadowolony z tego, gdzie jestem w tym momencie. Fajnie, fajnie rysuję. Zwykle jest to właśnie nie, no, no nie, no nie. No zobacz, jak ktoś tam, kogo podziwiam, rysuje, albo no, no to nigdy nie jest aż tak dobre jak czyjeś. Kolejna rzecz, impostor syndrome, czyli syndrom oszusta.
So you call yourself a perfectionist? Name one perfect thing you've done.
Poser.
Takie poczucie, że jest się ciągle nie na miejscu, że jest się ciągle nie do końca kompetentnym na stanowisko, na którym się jest. Że, nie wiem, trudno jest na przykład określić, znaczy będę mówić za siebie, no trudno y, jest mi określić się jako, przedstawiając się jako jestem artystką. Brzmi to tak, ach, no nie wiem, w sumie to od tygodnia nic nie rysowałam, więc a, może nie. Też to jest takie bardzo krzywdzące, takie, e, jak to się mówi, jest to taką formą autosabotażu, bo nawet jak coś się osiągnęło, ma się takie poczucie, że a, może niesłusznie, a może to był przypadek. Odbiera to nawet radość z cieszenia się sukcesami, na które zasłużyliśmy. I oczywiście można popaść też w drugą skrajność i na przykład uznawać, że cokolwiek nie zrobię, jest idealne, jest genialne. To też obserwuję często u dzieci, co akurat wydaje mi się super urocze, zwłaszcza w takim wieku e, kilku lat, kiedy e, ktoś narysuje naprawdę e, coś tak super spontanicznie, super szybko, E, także nawet nie do końca wiadomo, co to jest, ale mówi, niech pani patrzy, to jest moje arcydzieło, to jest mój najlepszy rysunek w życiu. I to nie jest tak, wiecie, jako bycie dorosłym, nie? To nie jest najlepsza postawa e, sądzenia o, o swoich rzeczach, jakby niezależnie co się zrobi, że one są idealne, e, ale myślę, że można troszkę zaczerpnąć tej energii i troszkę e, tej, e, tej pewności siebie od dzieci. Też to jest taka śmieszna rzecz, ale co też obserwuję u siebie, można uzależnić się od oglądania tutoriali. Nauka jest super, uczymy się ciągle, ale niestety ta nauka często mnie jakby cofa w tym, co robię i też hamuje, bo mam takie poczucie, że no nie, no nie mogę po prostu narysować człowieka. No nie, no muszę obejrzeć dziesięć tysięcy filmów na YouTubie i najlepiej jeszcze wykupić kilka płatnych kursów o anatomii, nauczyć się o, o kościach, o mięśniach, jak nazywa się każdy mięsień, jak jest przyczepiony, jak działa. Także warto czasem, może kontr, kontrintuicyjnie, ale przystopować tutoriale, przystopować codzienne scrollowanie Pinteresta oraz stawiać sobie takie bardziej realistyczne cele niż na przykład będę lepszą rysowniczką. Może postaram się rysować codziennie przez dziesięć albo trzydzieści minut, bo to da się wymierzyć. Jakieś dobrych kilka lat temu wydawałam książki i komiksy i to nie znaczy, że rysowałam lepiej niż teraz. Wprost przeciwnie, rysowałam gorzej, ale nie wiedziałam, że nie można. Nie można wydawać, jeśli nie rysuje się idealnie. I niestety osoby, które spotkałam gdzieś tam na swojej drodze, na tyle mnie, świadomie bądź nie, e, przyhamowały w tym, w tej mojej pewności siebie, że teraz bardzo trudno mi jest jakby znowu wyjść z tego dołka i stwierdzić, że nie no, mogę, mogę wrócić do wydawania komiksów, mogę znowu ilustrować, bo cały czas czuję się Teraz, że jestem, e, jestem niegotowa, żeby na nowo zacząć wydawać. Także czuję, że gdyby nie ten perfekcjonizm, mogłabym robić zdecydowanie więcej rzeczy. Na przykład mogłabym, nie wiem, więcej nagrywać filmów, albo mogłabym wreszcie kończyć rzeczy, które non-stop zaczynam. Bo to jest taka klęska urodzaju u mnie zawsze, że ja mam bardzo dużo pomysłów, mam bardzo dużo rzeczy, w które natychmiast chcę się zaangażować, ale kiedy pojawiają się jakieś schody, kiedy troszkę ta motywacja mi siada, to chętnie przerzuciłabym się na coś nowego i nie chce mi się kontynuować tych poprzednich rzeczy. Samo nagrywanie filmów na YouTube'a miało być taką moją odskocznią od pracy, właśnie czymś takim luźnym, na przełamanie mojego wypalenia. Niestety, w związku z tym, że okazało się, że to nagrywanie to jest bardzo dużo pracy, bardzo dużo rzeczy może pójść źle, dużo rzeczy trzeba ustawić, nie wiem, dobry mikrofon, kamera, montowanie zajmuje <laughs> bardzo mi dużo czasu, to, że nie mam za bardzo swojego sprzętu, tylko non-stop od kogoś pożyczam i to takie hamowanie się ciągle, że a, y, jeszcze, y, może jeszcze nie będę tego robić, może jeszcze scenariusz nie jest wystarczająco dobry, może y, właśnie nie mam tego sprzętu, więc może lepiej to odłożyć, zostawić komuś innemu, a ja po prostu będę o tym w nieskończoność tylko myśleć i planować i, i zapisywać i skończy się na niczym. Czyli taka prokrastynacja, czyli takie wieczne odkładanie rzeczy na później. Kolejną rzeczą jest strach przed popełnianiem błędów, czyli też takie założenie, jak to powiedzieć, z gruntu skazane na porażkę, bo nie da się nauczyć czegokolwiek, nie popełniając po drodze błędów. I będę to powtarzać ciągle i do znudzenia, aż sama tego nie zapamiętam. Jak pierwszy raz szukałam pracy, to w tych wszystkich poradnikach było, żeby mówić, jak pytają cię o twoje wady, to żeby mówić perfekcjonizm, bo to jest taka fajna wada. To jest wada, która tak naprawdę jest zaletą. Ale po pracy w różnych firmach jestem pewna, że perfekcjonizm to naprawdę wada. Skupianie się na detalach generalnie jest okej, ale potrafi bardzo mocno zastopować projekt. A w pracy bardzo często liczy się efekt, liczy się deadline, liczy się, żeby zrobić coś szybko, a przez to, że non-stop się cofasz, non-stop poprawiasz, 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 projekt cały czas nie jest skończony i to jest tak naprawdę istotny problem. Z mojego doświadczenia warto jest w pewnym momencie pokazać ten projekt jakiejś zaufanej osobie, niech ona to oceni, bo być może on już jest dawno wystarczający, on już jest dawno okej, a my ciągle nad nim siedzimy, jakby zapędzamy się w taką spiralę, która y, prowadzi do niczego. Zauważenie tego wszystkiego, uświadomienie sobie, że ma się, ma się ten problem, ma się tendencję do, do tego, jest bardzo ważne, bo takie zupełnie nie, niezauważone, spotęgowane może prowadzić was w naprawdę złe miejsca.
Chciałabym wam dać jakieś takie złote rady, dzięki którym udałoby się jakoś z tym dealować, ale wiecie, to nie jest przepis na zupę pomidorową, to jest ludzka psychika, to nie jest łatwa sprawa. To nie jest tak, że w pewnym momencie zrobiłam te trzy proste zasady i żyję teraz w krainie wiecznej szczęśliwości. Zawsze dobrym pomysłem jest szukanie jakiegoś wsparcia wśród bliskich albo pójście na terapię. Ja też od jakiegoś czasu organizuję co jakiś czas takie spotkania z rysowaniem, gdzie właśnie zapraszam ludzi, żeby stworzyć takie art community. Te spotkania bardzo dużo mi dają, między innymi takiego poczucia, że z tymi problemami, które mam, które pojawiają się, kiedy jesteś twórcą, że nie jestem z nimi sama. Coś, co mi pomaga, to też zadawanie sobie takich pytań, kiedy pojawiają mi się ten taki silny wewnętrzny krytyk, zadaję sobie takie pytanie, że czy to jest naprawdę moja myśl, czy to ta ocena wychodzi tak naprawdę ze mnie, czy to jest coś, co ja gdzieś usłyszałam od może jakiegoś surowego nauczyciela, może od kogoś w pracy, może od kogoś z rodziny, że to, to chyba nie jest do końca moje. A jeśli nie jest moje, to czy chcę się tym przejmować, czy wierzę w to, czy po prostu było to w mojej głowie od tak dawna, że sama zaczęłam w to wierzyć. Taka bardzo uniwersalna rada, ale odcięcie się od ludzi, którzy wpędzają was w ten perfekcjonizm. Perfekcjonizm. Czasem może być to, i to w moim przypadku na przykład pomogło, yy, zmiana pracy. No ale wiadomo, to nie są łatwe decyzje. Ale z takich przyjemniejszych sposobów, to na przykład próbowanie nowych rzeczy. Jeśli chodzi o samo rysowanie, to na przykład próbowanie nowych technik, czy próbowanie, nie wiem, no, podjęcia się zupełnie innego tematu, na przykład, nie wiem, rysujemy ludzi, no to teraz narysujemy zwierzęta czy pejzaże, ale też próbowanie rzeczy z takich zupełnie innych kategorii i to jest coś, co ja kocham. Ja, e, powiesz mi jakiś kurs, to, czy jakieś tam zajęcia, to ja pewnie na nich byłam. I to od, nie wiem, różnych rodzajów tańców, jakichś arts and crafts, jakieś ezo-mezo, tańce intuicyjne i tak dalej, poprzez, nie wiem, e, sztuki walki, no cokolwiek. W każdym razie to nie jest ważne. Ważne jest to, że fajnie jest wychodzić trochę z tej strefy komfortu i stawiać się w takiej pozycji e, osoby, która nic nie umie i dopiero się uczy. No i poza tym, co najgorszego może się zda- co najgorszego może się zdarzyć po, po takim kursie? Pójdziesz na ceramikę i zrobisz brzydkie garnki, tak jak ja. No trudno, ale spróbowałeś. I też taka ciekawostka, ostatnio dowiedziałam się, że Jan van Eyck, chyba tak się czyta to nazwisko, taki flamandzki malarz, podpisywał swoje obrazy tak, jak potrafię. Nie wiem, czy to jest taki wyraz skromności, czy dumy tego malarza, ale podoba mi się to hasło, bo Każdy maluje tak, jak potrafi. Robię to, co w mojej mocy. Ten obraz w tym momencie byłam w stanie namalować w taki sposób. Coś, w co bardzo łatwo się zapędzić i na co warto zwracać uwagę, to to, żeby teraz nie zrobić sobie challenge'u z wychodzenia z perfekcjonizmu, że teraz będę najzdrowszą psychicznie osobą na świecie, bo to nie o to chodzi. To jest proces, to wymaga dużo czasu, konsekwencji i łagodności w stosunku do siebie, jakiegoś zrozumienia, więc nie można tego tak forsować. Ale też spychanie ten problem y, z tyłu głowy też nie prowadzi do niczego dobrego, bo te myśli, ta krytyka, nie, nie, tak naprawdę nie jestem wcale krytyczna, tak naprawdę w ogóle mnie nie dotyczą te problemy, one potem wracają ze zdwojoną siłą. Też zaobserwowałam, że wszystkie te negatywne rzeczy, negatywne myśli nasilają się, kiedy nie, nie dbam o siebie, nie daję sobie wystarczająco czasu na e, odpoczynek, dbanie o relacje, e, na zabawę.
Well, it's nothing very special. But try and be nice to people, avoid eating fat, read a good book every now and then, get some walking in, and try and live together in peace and harmony with people of all creeds and nations.
I to jest właściwie wszystko, co przekminiłam na ten moment. Jak dowiem się czegoś więcej, to oczywiście wam powiem. Co, tak się prezentuje mój plakat. Powieszę go sobie nad biurkiem, pewnie będę miała taką wizualną przypominajkę. I co, podoba wam się taki plakacik? A może chcielibyście taki plakacik, co? Może co byście powiedzieli, jakbym tak jakoś ładnie wydrukowała takie plakaty i, i można by było kupić taki plakat? Co? Dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani. I to wszystko na dzisiaj. To pa!